Hej widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony didziej, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie odpowiadać na pytania, czyli A K Q and A. Dobra, bez dłuższego przedłużania zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Boniaka, kiedy twarz? Pamiętaj, ważna zasada zawsze w życiu, jeśli coś niepotrzebne jest, to się tego nie robi, więc nigdy. Dobra, drugie pytanie od Fabianowskiego, a dokładniej, to jest pytań pięć, dobrze. Czy mnie lubisz? Oczywiście, że tak. Czy baran to największa kur... Oczywiście, że tak. Czy lubisz tory? Oczywiście, że tak. Czy jej PopCap to klauny? Oczywiście, że tak. Kupa kaktus czy Rokwi? Oczywiście, że kupa kaktus. Dobra, następne pytanie od Schabowego. Czy jesteś fanboyem? Pamiętaj. Kiss. <clears throat> Następne pytanie, a bardziej następne dwa pytania od Torna. Dlaczego masz taki awatar? I to jest ciekawa historia, ponieważ moim pierwszym awatarem na Discordzie na początku miałem, jeśli nie mylę, postać z Plants versus. Zombies Battle for Neighborville, tego takiego mlecza i jakieś tam chińskie znaczki. Potem ustawiłem sobie znak zapytania. Taki, yy, jakby miałem taki zwykły znak zapytania, walnąłem do Photoshopa czy do czegoś tam, nie pamiętam, czego ja tam wtedy to waliłem. Go trochę zedytowałem i miałem tam profilem przez długi czas. I mój kolega bardzo dobry, Diablo, yy, wziął i zrobił mi z tego awatar na podstawie, takie właśnie, yy, jaki aktualnie mam człowieka normalnie znaku zapytania. Tak właśnie powstał. Yy, co sądzisz o Turbinex? Tak. Co sądzisz o Tornie? Od Czerwoniaka. Tak. Czy oglądałeś Glitch Tale? Yy, a propos Glitch Tale. Yy, w- oglądałem, widziałem jakieś tam szoty z tego, tego typu rzeczy, ale sam cały tam serial nie oglądałem, bo jest to długi dość. A ja nie lubię też obejrzeć kilku odcinków i zostawić. Nie lubię. Dobra, Diablo. Kiedy powrót na U C B? I oraz kiedy jakiś film ze Sela? Dzień dobry. Jest Stachu w domu? Yy, kiedy po, ale tak naprawdę, kiedy powrót na U C B? Nie wiem. Aktualnie y, S L mnie nie kręci, tak jak kiedyś. Może jak będę miał nowy komputer, co będzie mi S L chodził, chociaż w tych sześćdziesięciu klatkach przy nagrywaniu, to może, no, to może wrócę. Następne pytanie od Arturciak. To jest cztery Arturciak, no tak też można powiedzieć. Pięć pytań. Jak oceniasz Merezie na zasada trzydzieści cztery? Nie. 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 Jak smakuje twoje jajko wielkanocne? A ja bardzo polecam yy, w Dino sprzedałem jakby takie, w Dino? Chyba w Lidlu też. Takie od Milki, takie jajka yy, czekoladowe z jakby takim, nie wiem jak to się nazywa, takim jakby, hmm, takim po prostu czekoladowym, czekoladowo jakby oreowym wnętrzem. No coś tego typu. Bardzo dobre, polecam. Lubisz wzmocniony uran? Człowieniu. To jest rarytas. Szkoda, że tak dużo kalorii.
Kiedy koniec świata? Koniec świata pewno będzie, bo aniołów pełno wszędzie. Ziemia jest płaska czy kwadratowa? Chyba, chyba wolę grać w Minecraft, wiesz? Niż w tego, niż w teorię płaskoziemców. From Clive, następne pytanie. Kiedy znowu nagrasz P V Z jeden z modami? Yy, yy, jakbyś nie wiedział, jaki obczaić, to ostatnio wyszedł P V Z Community D L C, mod do od Samena. Bardzo ci go polecam. Yy, Kiedy P V Z jeden z modami? Yy, w, jakby w filmie, który chcę, jakby, jakby format, który chcę nagrać, to znajdzie się miejsce na taką właśnie serię z P V Z jakąś, jeden. Ale aktualnie nie wiem jeszcze, jak mniej więcej, yy, to pójdzie wszystko. Więc możliwe, że będzie, ale nie wiem jeszcze dokładnie kiedy. Yy, dobra, Edzio. Mamy tutaj od Edzia cztery pytania. Pozdrawiam też, pozdrawiam. Yy, kiedy powstanie nowy serwer Discord? Nad serwerem Discord pracuję, jeszcze nie jest ukończony. Po, na pewno jeszcze powstanie w tym miesiącu, ale dokładniej daty jeszcze nie znam. Będę informował, jak mówiłem na tym oto odcinku, będę informował was na, na społeczności. Co myślisz o Nyan P V Z? Z Nyanem jest historia bardzo fajna, odpowiadałem ją, jak się z nim poznałem właśnie też na tym filmie. Ale to jest bardzo dobry ziomal. Jakby to, że tego, to, że my się jakby znamy tak prywatnie, to jest super, gites. Yy, ogólnie aktualnie wygląda to tak, że zazwyczaj gadamy, jak nagrywamy jakiś odcinek, ale jeszcze po nagrywkach coś się pogada, więc najsik, nie? Więc uważam, że to super ziomal. Serduszko dla niego. Czy na live będzie tylko P V Z, czy inne gry? Na tym się zastanawiałem bardzo długo. Ale myślę, że jakbym miał robić y, streamy z innych gier, to bym bardziej na Twitchu streamował, wiecie? Yy, tego. Bo po prostu nie chcę na kanale y, robić, żeby dostawał, żeby dostawał subskrypcję po prostu od ludzi, którzy chcą inne gry niż P V Z. Bo potem moje filmy takie, na których chcę się bardzo skupiać, filmy z P V Z by się nie, nie będą się wybijać. Co sądzisz, co myślisz o Edziu, Miśka D J-a? <laughs> Miśka, Misiek D J-a. No, to jest Sigma totalna. Sigma Skibidi Toilet. Sigma. Yy, Barto, co cię skłoniło, żeby pójść w, w stronę YouTube i do czego najbardziej chciałeś zacząć? Na przykład gry, content. Jakby skłoniło mnie, żeby pójść w stronę YouTube'a y, to, że miałem jakby rozmowę z kolegami, bo myślałem, że to będzie śmieszne sobie założyć kanał na YouTubie. Yy, a c-, i do czego najbardziej chciałeś zagrać? Jakby, yy, jakby najbardziej zawsze, więc no lubię bardzo grać w gierki, lubię bardzo yy, nawijać jakieś tematy powalone. Co sądzisz o Mitsuri Sigma? Wiem, że to jest twoja ksaturek waifu, pan Malina. Wiem, że to jest twoja waifu, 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 więc nie musisz mówić. Wiemy, wiemy. Następne, nie wiem, to jest pytanie od Culka. Dzięki za wspieraka. Y, Baron czy Boniak?
Trudny wybór, wiesz. No nie wiem. Ale kogo bardziej lubię, czy nie lubię? To też dobre pytanie. Bo jednak chyba wolałbym Boniaka niż Barona, no. Kiedy sam Nautika? Nawet tej gry nie mam, człowieku. <laughs> Nawet tej gry nie mam. Kup mi. <laughs> Żartuję. Aż taki biedny nie jestem. Tory czy te? Kliknij to te. <clears throat> Dobra. Tory czy te? Nie wiem, co mnie bardziej denerwowało na streamie z Barona. Mi się wydaje, że chyba tory mnie bardziej denerwowały. Ale wolę tory. No wolę tory. Torowa dziewica zawsze S tier. Czy lubisz spożywać? Nie wiem o co, nie wiem o co ci chodzi, żeby spożywał. Lubię spożywać napo-, na, napoje bezalkoholowe. Ale tak, ale tak ogólnie, y, tak for real, co lubię jeść? Polecam bardzo y, tego. Pancake'i. Lubię sobie takie robić samemu, bo są takie dobre pancake'i. No tak, nie, nie wiem, jak to nazwać, ale po prostu, ale no, lubię, lubię je, bardzo dobre są. I gofry też. Goferek, super człowiek. Kiedy zagrasz w G W dwa na P S? Kiedy zagrasz w G W dwa na P S? Y, nie wiem. Y, jakby ja nigdy nie umiałem za bardzo streamować y, w G W dwa na P S-ie, a jakbym już miał, to bym raczej jakiegoś streama z tego robił. No. Więc nie wiem, nie wiem, nie wiem. I muszę P S Plus kupić, bo biedny jestem, już mi się skończyło. Co sądzisz o użytkowniku Najan Klipy? No, to jest Najan. Robi klipy. Najan ma ro-, rozstrojenie jaźni, więc no myślę, że Sigma. To jest część Najana. Ile razy zna-, ile razy zaznałeś polucji nocy? Nie przypominam sobie, żebym zaznał polucji nocnych, szczerze. Mam taką chociaż nadzieję. Czy będzie, czy będzie kolejny kolab z <laughs> jeden Merez? Jak jeden Merez będzie chciał, to będzie kolab. Jak jeden Merez nie będzie chciał, to nie będzie kolabu. No proste. To ja Techno, kiedy wspomniał, że P V Z trzy nie było, yy, tak, nie ma bossów. Teraz wspominam. Tego jakiś napisał mi na privie, że w P V Z trzy, dlatego że przeszedł całą grę, nie ma bossów żadnych. Czy się czujecie oskamowani? Nie martwcie się, ja też! Czy dostałeś jeszcze jakieś współpracę na YouTubie? A propos współpracy, takie chodzi, że marketingowe typowo nigdy nie dostałem żadnej tego typu s-, y, współpracy. Yy, ale typu na przykład jakieś, y, cross z youtuberami to miałem, y, z Najanem mam, y, jakby kilka osób na przykład sobie tam gadałem się a propos jakichś crossów czy coś, ale tego nic za bardzo nie wyszło. Miałem kiedyś z moim kolegą Kapixo crossa, pamiętam. Miałem, no i miałem kilkoma moimi po prostu kolegami, tak? Ale tak jakieś marketingowe czy coś to <laughs> nic nie miałem. No. To zobacz o czerwoniak. Tak.
Nie, nie chcę, jak coś, to się po prostu nie chcę wypowiadać na temat ludzi, żeby ich nie obrazić. Dziękuję, do widzenia. Jezus, Wojt, ile tych pytań! Wojt Lord Granie. Czy nagrasz te filmy z modów i fajnie do P V Z dwa, na przykład Garn Obskin czy chiński Uniwers? Pracuję aktualnie nad podobnym formatem, a do których się nadają te gry, więc yy, myślę, że będzie. Kupa Kaktus czy Kupa Soldier? Tylko Kupa Kaktus. Pamiętajcie, czy Reggie to zły brat bliźniak D J-a z wąsem? <laughs> Nie wiem, czy D J-a z wąsem, ale tak to zły, zły brat bliźniak. Dwa wszystkim pasem. Ty, czy D J to Pokémon? Bo na odcinku z Kuba Kaktusa ewoluował. <laughs> Czy nagrasz inne gry do P V Z, na przykład te autka, w które grasz? Nie będę nagrywał na pewno gier innych niż P V Z. Możliwe, że jak mówię, na Twitchu, możliwe, że na przykład jakbym coś chciał na Twitchu robić, żebym tam y, streamował jakieś inne gry. A tak, no to nie. Czy podoba ci się, gdzie teraz jesteś? W życiu prywatnym? Się trochę wkopałem się trochę w turniej, który, który mam problem, żeby go ogarnąć. A tak ogólnie na YouTubie i tego typu rzeczy, no to tak, podoba mi się, gdzie jestem. Mam, mam dużo miłość, takich wiecie, dobrych ziomali i wszystko, więc no, podoba mi się to. Jakbyś mógł coś zmienić w swojej przeszłości, to co? Nie zapisałbym się na ten turniej, w którym aktualnie jestem. <laughs> Czy masz plany na przyszłość? Nie. No tak, na przyszłość. Wiecie co? Jakby mam plany, na przykład jak z tymi normalnymi seriami, które chcę, że mam plany, żeby je nagrać. Więc mam jakieś tam plany. Kiedy Imperium D J-owskie? Odpowiadałem na to wcześniejszym pytaniu, skip. Soushibo czy Brod? Nie miałem nigdy z żadnym z nich kontaktu prywatnego, tylko ich oglądałem. I oglądałem dwóch bardzo przyjemnie, więc no nie wiem, kogo ja mam wybrać, tak szczerze. O, obu lubię. Oba, oba Sigmy, Sigmy. Kiedy spółka D J-a? <laughs> No już, już, już zakładam, spółka D J-a, ludzie. Robimy spółkę D J-a. Kiedy, kiedy kontynuacja Over Q K dwa z Krukankiem na D J Gaming? Yy, jakby ta seria miała się pojawiać u mnie i Krukanka, ale Krukanek, Krukankowi się nie chciało nagrywać, więc następny odcinek powinien być u Krukanka. Pisz tam do niego, żeby nagrał. <laughs> Czy coś tam. Znaczy tam, wiecie, zmontował. Czy nagrasz coś jeszcze z P V Z Heroes? Myślę, że mógłbym coś nagrać z P V Z Heroes. Nie wiem kiedy, ale mógłbym. Czy z live z challenge'ami robisz filmy z całe, całym podejściem?
Ym, myślałem nad tym, żeby robić y, tego, tego typu e, odcinek, ale to by było dużo montażu i nie wiem, czy to by mi się udało, ale możliwe, że coś takiego kiedyś będzie. Ile masz subskrypcji bez patrzenia? Pamiętam nadal, co powiedziałeś w pierwszym filmie z tobą u Najana. <laughs> No, tam w ogóle zapomniałem. Jeśli nie mylę, to mam sześćset jedenaście subskrypcji. Na to, jak wczoraj patrzyłem. Bo wtedy tak bardzo nie patrzyłem na swoje suby, więc nie pamiętałem bardzo. Bardziej lubisz zombie czy rośliny? Szczerze, zależy od gry. Jakby na przykład w yy, tego, w P V Z Garden Warfare jeden przyjemniej mi się grało chyba peashooterem, więc rośliny. A P V Z Garden Warfare dwa to mam zagwozdkę, ale chyba wybiorę, wybiorę zombie, bo mam tam maina swojego, Road to Z. Czy skończ horror mode'a? Wątpię. Szczerze? Nie wiem, chyba wątpię. Czy w planach jest jakiś jeszcze challenge? Oczywiście, że są. Pokonuję Kupaka za kampanię po raz ósmy. Czy chciałbyś zrobić jakiś wielki event P V Z, by więcej osób o tej grze się dowiedziało? Zrobiłbym kiedyś coś tego typu, ale to by trzeba było dużo osób zaangażować. A żeby dużo osób zaangażować, no to trzeba było mieć dużo czasu, no i tego typu bands. Ostatnie pytanie. Pokonacie żonę Królanka bez y, postaci z modów kiedyś? Oczywiście, że tak. Już idę ją rozwa... W jakie mody do P V Z dwa jeszcze planujesz nagrać? Yy, Refresh, yy, Alternative Z, Garden Rush, Unive... Nie, Universa chyba nie. Ale no, te, te cztery, które wymieniłem wcześniej. A jest ulubiony mod do P V Z dwa, w, jakie do tej pory grałeś? Mam zagwozdkę między Garden Rushem a Refresh, bo oba są bardzo y, takie... Może na Garden Rushu się bardziej denerwowałem, ale mi się podobał tak w sumie. Ale chyba Refresh wybiorę bardziej. Y, bym jeszcze mógł y, a propos tego poprzedniego pytania dodać... Y, nie pamiętam, jak się ten mod nazywał. Wam wkleję nazwę, bo zapomniałem akurat nazwę. Jaka jest twoja ulubiona roślina i zombie? Y, wliczając wszystkie gry z serii? Wszystkie gry z serii, czyli te y, dwa D i trzy D? Czyli, no, szczerze, mm, moja ulubiona roślina jest zombie. Ulubioną rośliną to by to był słonecznik, na pewno. Nawet mam jego pluszaka, więc jest S tier, S tier totalny. Ale ulubiony zombie?
No nie wiem, szczerze. Wybrałbym inżyniera, ale inżyniera nie ma w tych dwa D. Bo inżynier tak w trzy D, no to ta, no to, to, to wybiorę chyba Piszootera, bo jest też... A nie Piszootera, jak, <laughs> jak zombie Piszootera. To normalny zombie jest y, tego S tier. <coughs> Pan Malina, kiedy vlog z Pińczowa? Jak, jakieś tam pojadę na rowerze, tylko specjalnie, żeby zrobić wam zdjęcie tego, nie? Czemu jesteś alternatywką? Kiss. Nie wiem, kiss. Czy cieszy cię z powrotu Soshibo? Tak, mam co oglądać, nie? Ja swoich filmów za bardzo nie oglądam, bo nie, jak już podczas montażu wystarczająco ilość montuję, więc no oprócz Nyana nikogo nie było do e, oglądania Czerwoniaka, tam jakichś innych tego typu węży. Widziaj Soshibo z nami! Soshibo dołącz do klanu. Pamiętasz, jak graliśmy w październiku w Terka? Będziesz z tego jakiś fajny moment zrobił, czy coś? Te, tam? Czy tego już na dysku nie masz, Lemao? Pamiętam, jak graliśmy w Terka? Pewnie już zgubiłem to na dysku, ale chyba gdzieś tam mam. Chyba gdzieś tam powinien mieć to, no. Jaka jest gra twojego profilu? Odpowiadałem o tym wcześniej. Y, jakiego sposobu używasz do odchudzania? Krople żołądkowe czy tasiemiec? <laughs> Dobra, to jest dane pytanie, żeby zakończyć ten odcinek.